E, Witam. Tutaj krótkie spojrzenie na rynek ropy przed otwarciem sesji. E, Utrzymaliśmy wczorajszego gapa, e, co prawda, natomiast nie było tempa do dołu zbytnio. Mm, I mieliśmy problem wczoraj, żeby kontynuować, kontynuować aukcję do dołu. <clears throat> Być może byliśmy właśnie zbyt krótcy. Zobaczymy, co dzisiaj się wydarzy z, z gapem. On jest dość spory, także rzadko się zdarza, żebyśmy go wypełnili od razu, tak? Więc takie gapy raczej wypełniane są częściowo. Natomiast no, zakończyliśmy jedno interwałowanie. I teraz pytanie, czy będziemy chcieli wejść w równowagę <clears throat> przed dalszym kierunkowym ruchem, czy tutaj... Aha, bo była też zmiana kontraktu, o czym zapomniałem wczoraj powiedzieć. Sam nawet nie wiedziałem, myślałem, że jest osiemnastego, a w tym miesiącu była piętnastego, co mnie zaskoczyło. I pytanie teraz, <clears throat> co się wydarzy tutaj? Co się wydarzy tutaj? Uważam, że jest to, jest to forma równowagi z większego interwału. Natomiast zobaczymy, czy uda nam się dalej kontynuować aukcję do góry. I też tutaj się rzuca w oczy to, że nie mamy nadmiaru na szczycie, tak? Czyli tutaj aukcja jeszcze jest, jest, jest niedokończona. Na co jeszcze chciałem zwrócić uwagę? No to tutaj, że ten gap wciąż jest wsparciem, więc obserwacja, czy, <clears throat> czy uda nam się go domknąć, tak? To by było takim potwierdzeniem wtedy, że faktycznie rynek może chcieć odwiedzić tutaj tą, tą drugą stronę równowagi, bądź równoważyć się dalej, tak? Przed dalszym kierunkowym ruchem. Przejdźmy sobie zatem na, na profile. Na profilach no mamy overnight, mamy long. Natomiast no, moje podejrzenie wzbudza tutaj ten dołek, ponieważ na overnightie odbiliśmy się również od tego, od tego dołka tutaj, więc no, mm, nie wygląda to, nie wygląda to na jakieś, jakieś poważniejsze podkupienie do góry, nie? Natomiast no overnight mamy long, tak? Overnight mamy long, więc y, zobaczymy, czy jakaś kontraukcja y, jest możliwa. Uważam, że jest możliwa ze względu na to tempo, które, które szliśmy i tak dalej. Jest możliwa. Natomiast gdyby nie było, no to obserwacja. Też te wolumeny na overnight nie były jakieś wysokie, mm, więc, y, więc raczej to nie sugeruję, że było to jakieś mocne podkupienie. Natomiast ze względu na ten dołek uważałbym, gdybyśmy domykali gapa tutaj dzisiejszego, który powstał, ponieważ no, może być szansa na to, że no, że po prostu odwiedzimy tutaj drugą stronę tej równowagi ze względu na ten dołek i tutaj możemy, mm, możemy się równoważyć, tak? Tutaj mieliśmy wyjście górą, wyjście dołem, powrót, wyjście górą e, i możemy się równoważyć. Dlatego, dlatego zalecam ostrożność, jeżeli chodzi o pozycje długie, no chyba że będzie jakaś pewność do góry. Dobra, to tyle z mojej strony. E, Tyle z mojej strony, życzę powodzenia i udanej sesji. Pozdrawiam.